Katedra Ukrainistyki Uniwersytetu Warszawskiego to najstarsza na świecie ukrainistyka poza granicami e, Ukrainy. Mamy prawie siedemdziesięcioletnią tradycję w nauczaniu języka, literatury i kultury ukraińskiej. Wciąż się zmieniamy i staramy odpowiadać na potrzeby czasu. Uczymy naszych studentów teorii i praktyki przekładu, języka biznesu, prawa i mediów, rozumienia relacji międzykulturowych. Dajemy możliwość studiowania trzech języków obcych, poza ukraińskim, angielskiego i rosyjskiego.
Запрошуємо до нас на навчання і пропонуємо вам різноманітні можливості. Які це можливості? Передусім, кафедра надає спеціальність україністика з англійською мовою, але також можна собі вибрати російську мову. І є ще один бонус. Оскільки частина занять іде українською мовою, частина польською мовою, ви також вивчаєте польську мову.
W naszej katedrze dbamy przede wszystkim o relacje między studentami a kadrą.
Staramy się, aby wszyscy czuli się tutaj dobrze i dbamy o wzajemny szacunek.
Якщо ви хвилюєтесь про те, як ви будете тут жити і чи зможете утримуватися в столиці, то не хвилюйтеся, тому що Варшавський університет теж допомагає із соціальними стипендіями, які допоможуть вам вільно навчатися кожен день, ходити на заняття і не турбуватися про те, за які кошти ви будете тут утримуватись.
Jeżeli nie stypendium socjalne, to istnieje też stypendium rektora, które otrzymuje się za najlepsze wyniki w nauce albo inne osiągnięcia na studiach tutaj z nami. E, za to stypendium e, możesz na przykład opłacić mieszkanie w Warszawie, jeżeli jesteś spoza i potrzebujesz wynająć pokój albo akademik.
Studenci ukrainistyki mają też możliwość wyjazdu na e, wymianę studencką w ramach programu Erasmus.
W Katedrze Ukrainistyki działa Ukrainoznawcze Koło Naukowe. W ramach tego koła organizujemy spotkania z wieloma specjalistami z różnych dziedzin wiedzy o Ukrainie. Zapraszamy historyków, etnografów, antropologów, socjologów, również dziennikarzy i pisarzy. W ramach koła organizujemy również wyjazdy do różnych miast zarówno centralnej, jak i zachodniej Ukrainy, również wcześniej wschodniej, takich jak Kijów, Charków, Odessa, Iwano-Frankiwsk oraz Lwów. Zapraszamy wszystkich chętnych do działania w ramach koła.
Idąc na studia, chciałam poznać ciekawych ludzi. Tutaj się udało.
Panuje tutaj świetna domowa atmosfera.
Nigdy nie sądziłam, że będę tak dobrze czuła się na uniwersytecie.
I mamy najlepszych wykładowców.
W ofercie Katedry Ukrainistyki mamy warsztaty tłumaczeniowe z języka, z języków angielskiego i polskiego. Jest to oferta dostosowana do potrzeb rynku zawodowego w Polsce. Studentom, którzy mają szczególne zainteresowania naukowe, możemy zaproponować udział w pracy badawczej. Od trzech lat prowadzę laboratorium terminologii kulturowej i przyglądamy się konceptom wartości w, przez pryzmat tekstów pisanych w dziesięciu językach europejskich.
Zapraszamy! Zapraszujemy!